Hejka, witajcie, z tej strony Justi. Dzisiaj taki trochę nietypowy odcinek, bo robię takiego jakby vloga z turnieju tańca. Teraz właśnie na niego jedziemy. Jest godzina 10:54 i za niedługo będziemy na miejscu. Więc no. <laughs> Na razie są ekrany, nie ma żadnych widoków. Tam jest tabliczka. Jesteśmy na autostradzie. Więc no. Jechaliśmy z autostrady. Jesteśmy tutaj przy rondzie takim. <laughs> Więc no. Ogólnie to jest dzisiaj sobota. Więc no. <laughs> Jakiś wypadek. Ogólnie. To straż pożarna jakaś jest czy coś. Traktorek. <laughs>
XD traktorek.
Iwonka też ma dzisiaj turniej.
Tak.
Więc no, ona ma wcześniej ode mnie, a ja mam dopiero potem. Więc no. To jest jeszcze straż miejska. Stoimy na światłach ogólnie, o, ruszamy. Za niedługo będziemy już na miejscu, na turnieju.
Tak.
O, tu jest tabliczka. Turniej odbywa się w Skrzyszowie. Więc za niedługo powinna być jakaś tabliczka Skrzyszów.
Tarnów. Tak.
<laughs> Więc no.
A dlaczego mówisz cały czas no?
No bo tak mówię. Obecnie jesteśmy w Tarnowie, jest niedaleko Skrzyszowa, więc no. <laughs>
Cały czas mówisz no, no.
Albo więc no. Ale dobra, to jest nieważne. Jak będzie to tabliczkę, to wam pokażę. Już w Skrzyszowie, więc zaraz będziemy na miejscu. Jedziemy przez jakiś lasek. <laughs> Fajna muza w ogóle. Nie wiem, czy słyszycie.
Ale i tak jest fajne może.
Więc no. Za chwilę będziemy na miejscu.
Po mojej stronie jest.
Więc no.
Jeżdżamy teraz obok takiego kościoła, o. Drzewa zasłoniły, ale o. Będzie widać zaraz, no.
O.
I widać.
Czyli kościół.
Taki zabytkowy chyba, bo jest taki drewniany, taki stary wygląda. I skręcamy.
I już chyba jesteśmy na miejscu, bo tu jest parking.
Chyba.
Ale chyba tutaj. Albo i nie.
Nie. Jest budynek.
Jesteś.
O Jezu, ale trzęsie, więc no niestety. Jesteśmy już na miejscu. W sumie to na parkingu, więc no. Strasznie wieje wiatr, więc <laughs> no. To jest moja sukienka taneczna. Zaraz wam pokażę ją jakby w całości, bo na razie jesteśmy jeszcze na polu.
Tutaj.
Tam jest ten budynek. Więc no.
Tamten zielony.
To widzimy się zaraz. Wchodzimy do budynku. Jesteśmy już w budynku. Jest tu jak zawsze straszny tłok. Ogólnie to są takie fajne pucharki. Jesteśmy w szkole w Skrzyszowie na tym turnieju. I jakby no. <laughs> Teraz stoimy do rejestracji, aby się zarejestrować. Okej, jak słychać, jestem już na turnieju. To są moje buty taneczne, a to moja sukienka. Więc no. Teraz jest quick step, więc idę. <laughs> Teraz nikogo nie ma. Za chwilę się zaczyna turniej blok Iwonki, czyli blok drugi. Ja jestem w bloku pierwszym, znaczy w trzecim, więc ten. Tak wygląda ogólnie sala. Chód. Taki jakby teraz tancerze się prezentują na scenie i w ogóle. Więc no, i fajna muzyczka zawsze jest do tego. Przedstawiają różne kluby taneczne. Dobra, póki nie mam turnieju, to wam na szybko pokażę tutaj kilka rzeczy. Pokażę wam na szybko kilka rzeczy. Buty taneczne.
To są medale i puchary. Medale i puchary.
No i szanowni Państwo, to by było na tyle, jeśli chodzi o prezentację w stylu standardowym, ponieważ już teraz przenosimy się do świata tańców latynoamerykańskich.
Stroje.
I tutaj pierwszy z nich cha-cha-cha.
To są wszystko stroje. Okej. Teraz to jest rejestracja. Idę wam jeszcze chwilę. Tu jest jedzenie.
Pierwszy to była prezentacja kubańskiej czaczy, a tancerki już przygotowują się do samby.
Ścianka do robienia zdjęć między innymi. I to chyba tyle z tego, co tutaj jest. Takiego ciekawego. Więc no. <laughs> Mój numerek startowy. 119. Iwonka jest już po turnieju, zdobyła pierwsze miejsce. Tak się prezentuje jej dyplom. A tutaj medal. Zaraz będę ja tańczyć, więc no. <laughs> Iwonce się udało pierwsze miejsce wywalczyć. Zobaczymy jak mi. Godzina 16:40. Ja już jestem po turnieju, zajęłam trzecie miejsce. Medal i dyplom jest praktycznie identyczny jak u Iwonki, więc no. Ja już się z wami żegnam. Jak się wam podobał odcinek, to zostawiajcie łapki w górę. A ja się z wami żegnam. Pa!